Święta Łucja, patronka niewidomych i osób z chorobami oczu. W dalekiej Syrakuzie, na słonecznej Sycylii, mniej więcej na przełomie trzeciego i czwartego wieku, żyła dziewczyna o imieniu Łucja. Miasto było piękne, pełne zapachu pomarańczy, morskiej bryzy i wąskich, jasnych uliczek. Ale czasy były trudne. Wiele osób wierzyło w Chrystusa, ale nie wszyscy mogli mówić o tym głośno, bo chrześcijanie byli prześladowani. Mimo to Łucja dorastała w domu, gdzie uczono ją dobroci i zaufania do Pana Boga. Jej mama Eutychia była chorowita, ale bardzo kochająca. Od niej Łucja nauczyła się modlitwy i odwagi. Łucja już jako mała dziewczynka zwracała uwagę na krzywdę innych. Często, gdy wracała z mamą z targu, zatrzymywała się przy osobach biednych lub chorych. Zawsze miała w oczach szczególną łagodność i ciepło, co sprawiało, że ludzie czuli się przy niej spokojniej. Nazywano ją światełkiem z Syrakuz, bo wszędzie tam, gdzie się pojawiła, robiło się jaśniej. Nie przez niezwykłe znaki, ale dzięki jej uśmiechowi i delikatnemu sercu. Kiedy Łucja była nastolatką, jej mama bardzo poważnie zachorowała. Choroba trwała długo, a leczenie nie przynosiło poprawy. Dziewczyna czuła wielki lęk, ale nie poddawała się rozpaczy. Pewnego dnia usłyszała o miejscu modlitwy w pobliżu grobu świętej Agaty w Katanii. Ludzie mówili, że wielu chorujących odzyskiwało tam zdrowie po szczerej modlitwie. Łucja poprosiła mamę, by razem tam pojechały. Podróż była trudna, drogi wyboiste, upał dokuczliwy, a choroba mamy osłabiała ją bardziej z każdym krokiem. Łucja, choć zmęczona, prowadziła mamę pod rękę i powtarzała cicho: Mamusiu, Pan Bóg wie, czego potrzebujemy, On nas prowadzi. Gdy dotarły na miejsce, uklękły i zaczęły się modlić. Łucja prosiła nie o bogactwo, nie o sukces, ale tylko o zdrowie dla mamy. Chciała ją jeszcze długo mieć przy sobie. Według przekazów historycznych to właśnie wtedy zdrowie Eutychii zaczęło powoli wracać. Nie był to cud jak z legend, nagły i błyskawiczny, lecz prawdziwe, stopniowe ustąpienie choroby. Mama Łucji wyzdrowiała na tyle, że mogła znów prowadzić zwyczajne życie. To wydarzenie umocniło Łucję. Kiedy mama Łucji odzyskała zdrowie, chciała wynagrodzić swojej córce oddanie i poświęcenie. Miała też dla niej plan. Pragnęła, aby Łucja wyszła za mąż za zamożnego młodzieńca, który od dawna starał się o jej rękę. Tak było w tamtych czasach. Rodzice troszczyli się o przyszłość swoich dzieci, planując także ich małżeństwa. Ale Łucja miała w sercu inne pragnienie. Już od dawna czuła, że chce swoje życie ofiarować Bogu i poświęcić się pomocy ludziom. Kiedy powiedziała o tym mamie, ta była zaskoczona. Łucjo, jesteś młoda i dobra, mogłabyś mieć bezpieczne życie u boku męża, tłumaczyła Eutychia.
Łucja delikatnie wzięła jej dłonie. Mamo, Bóg uzdrowił cię, choć lekarze nie wiedzieli, jak ci pomóc. Chcę ofiarować mu moje życie. Chcę żyć w czystości i pomagać potrzebującym. To jest mój wybór, mamo. Nie z obowiązku, ale z miłości. Po długiej rozmowie mama zrozumiała, że decyzja córki jest głęboka i prawdziwa. Aż w końcu powiedziała: skoro tak wierzysz, córko, będę cię wspierać. To był moment, w którym Łucja poczuła wielki pokój. Wiedziała, że podjęła właściwą decyzję, nawet jeśli miała ją kosztować bardzo dużo. Łucja pochodziła z zamożnej rodziny. Zamiast cieszyć się bogactwem, zaczęła używać go dla dobra innych. Sprzedawała część rodzinnego majątku i rozdawała pieniądze biednym. W tamtych czasach w Syrakuzie żyło wielu ludzi bez dachu nad głową, bez jedzenia, bez opieki. Łucja odwiedzała ich regularnie, często wieczorami, kiedy ulice pustoszały. Łucja robiła to, bo uważała, że każdy człowiek jest ważny i bogactwo nie ma znaczenia, jeśli nie służy innym. Jej dobroć nie była demonstracyjna. Nie oczekiwała podziękowań, nie chciała pochwał. Pomagała, bo widziała w ludziach braci i siostry. W jej spojrzeniu było tyle współczucia, że ci, którzy nie mieli nic, czuli się przy niej jak ktoś ważny. Niestety dobroć Łucji wzbudziła gniew jednego człowieka. Tego, który chciał zostać jej mężem. Gdy dowiedział się, że Łucja nie chce za niego wyjść i że rozdaje majątek ubogim, poczuł się zdradzony i upokorzony. A ponieważ nie rozumiał wiary chrześcijan, postanowił zemścić się w okrutny sposób. W tamtym czasie chrześcijanie byli prześladowani. Wystarczyło doniesienie, aby sprowadzić na kogoś wielkie cierpienie. Mężczyzna udał się do władz i oskarżył Łucję o to, że jest chrześcijanką. Wiedział, że to może ją kosztować życie. Żołnierze szybko przybyli do domu Łucji. Mama, widząc ich, zbladła. Łucjo, uciekaj, zawołała. Ale Łucja pozostała spokojna. Mamo, nie boję się, powiedziała cicho. Jeśli trzeba, stanę w prawdzie. Zabrano ją przed sędziego. Starszy mężczyzna spojrzał na nią surowo, ale wydawał się także zaskoczony jej spokojem. Czy wierzysz w Chrystusa? Zapytał. Łucja uniosła głowę. Tak. I nigdy się tego nie wyrzeknę. Sędzia był zły, ale też poruszony. Nie mógł uwierzyć, że młoda dziewczyna ma tak mocne serce. Rozkazał ją uwięzić, a później skazano ją na śmierć za wiarę. W dniu męczeństwa Łucja była spokojna, nie płakała, nie krzyczała. Patrzyła na ludzi wokół, jak patrzy się na bliskich. Wiedziała, że jej droga jest trudna, ale wierzyła, że Bóg przyjmie jej ofiarę. Według historycznych przekazów, kiedy umierała, modliła się za chrześcijan w całym mieście i za swoją mamę.
Jej grób szybko stał się miejscem modlitwy. Ludzie przychodzili nie po to, by oglądać cudowne znaki, ale żeby uczyć się od Łucji odwagi i zaufania. Z biegiem lat wspominano ją jako patronkę światła i osób niewidomych. Nie dlatego, że wydarzył się jakiś niezwykły cud, ale dlatego, że jej życie było jak światło, które rozjaśniało mrok. Dziś do jej grobu w Syrakuzie przyjeżdżają osoby z całego świata. Modlą się, proszą o pomoc i uczą się, że dobroć i odwaga mogą zmienić więcej, niż nam się wydaje. Święta Łucjo, proszę, naucz mnie widzieć potrzeby innych i nie bać się robić dobra. Pomóż mi być odważnym i cierpliwym. Opiekuj się moją rodziną i prowadź mnie do Jezusa. Amen.